Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku coś wyjątkowego, a będzie to wyrzutnia dla zwierząt. Jak widzicie już samą szatę graficzną, wyrzutnia jest bezhukowa, nazywa się Lovely Pets i jest od firmy Super Power. Ma trzydzieści sześć strzałów o kalibrze dwudziestu milimetrów. Tutaj macie również zawartą informację, ile ta wyrzutnia trwa czasu, czyli czas strzelania to czterdzieści sekund. W sumie te strzelania to tak z przymrużeniem oka, ponieważ jest to wyrzutnia bezhukowa, nie ma żadnych rozbłysków i tak dalej. Jest bardzo cicha, zwierzęta się jej nie boją, także jest to też, uważam, świetna alternatywa dla osób, które lubią fajerwerki, ale niestety nie strzelają, bo ich zwierzęta się boją. Także tutaj na pewno się po tej wyrzutni nie będą bały. Co więcej o tej wyrzutni Wam mogę powiedzieć, to za taką wyrzutnię musicie zapłacić około sześćdziesiąt trzy złote. Dzisiaj będzie to, że tak powiem, taki odcinek przedstawiający tą wyrzutnię. Widzimy się za chwilę na dworzu, także do zobaczenia. Okej. Dobra. Trochę sobie dużą odległość zostawiłem, ale tak jak widzicie, efekty są naprawdę fajne. Jak na wyrzutnię bezhukową, wyrzutnię, której się nie boją zwierzaki. Sami zobaczcie. Jak na moje naprawdę fajna. Ło! Nie no, ekstra. Powiem wam szczerze, że ta wyrzutnia, jak dla osób, które po prostu nie lubią huku, chcą jakąś wyrzutnię dla zwierząt, to ta jak najbardziej się nadaje. Także recenzja moja jest na tak i serdecznie ją wam polecam. Także ode mnie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie, hej, cześć i do zobaczenia.